Tomek, po znakomitych występach w Lotos Cup dostałeś powołanie do kadry. Po raz pierwszy właśnie znalazłeś się w kadrze juniorów. Właśnie rozpoczęliście pierwsze zgrupowanie. Jak ocenisz może te pierwsze wspólne treningi?
Na pewno ja ocenię na plus, bo fajnie mi się współpracuje z trenerami, ale jeszcze trzeba pracować dużo nad odbiciem, bo tam nie umiem się dobrze odbić i trzeba... Po zimie nie zapamiętałem tego.
Trener dużo ma wskazówek, uwag.
Wskazówek i uwag też jest dużo.
Głównie nad czym musisz popracować? Technika, motoryka, jak to u Ciebie wygląda?
Nad techniką. Nad lotem i nad odbiciem. Pozycja najazdowa jest dobra i tylko aktywniejsza musi być.
Teraz ta kadra juniorów jest bardzo odnowiona, można powiedzieć, bo tylko jest dwóch zawodników, którzy wcześniej byli w takiej kadrze. Jest trzech nowych. Jak ocenisz właśnie, nie wiem, atmosferę w kadrze między wami? Jak się dogadujecie? Nie ma z tym problemów?
Nie ma żadnych problemów z dogadywaniem się. Fajnie się tam odnajdujemy wszyscy i pomagamy sobie też.
Czy na przykład widzisz różnicę to jak było, jak byłeś w klubie trenowałeś, a jak jest w kadrze, czy jeszcze po tych pierwszych treningach ciężko jest cokolwiek zauważyć?
Znaczy w klubie za bardzo nie trenowałem, bo teraz w szkole dużo trenowałem i cały czas praktycznie w szkole trenujemy, w klubie nic. A czy widać tam różnicę jest pomiędzy klubem a tą kadrą, bo w klubie też jest jakby nowy trener i nie umiem się z nim dogadać dobrze, bo każdy mi mówił co innego. No ale tu pomiędzy szkołą a kadrą to praktycznie te same uwagi są.
Czyli teraz masz większe takie zaufanie i wiesz, co można robić, żeby było lepiej?
Tak, teraz mam zaufanie do wszystkich trenerów, którzy tam pomagają i wiem, co mam robić.
Czy wujek też ci coś wskazuje? Co należy robić, co poprawić, czy raczej się nie miesza w te sprawy?
Czy jak mieliśmy testy w sobotę, tam nie pamiętam kiedy to było, to jak był, to mówił, że wszystko dobrze, tylko że muszę schudnąć 4 kilo.
<laughs> Czyli potrzebna jest dieta.
No.
Zawsze miałeś problemy z wagą, czy wcześniej nie zwracałeś na to uwagi?
Przez tą zimę jakoś tak mi się przybrało i teraz trzeba to... Ale już 2 kilo schudłem, także...
To jest właśnie tak jak mówiliśmy, twój pierwszy sezon w kadrze, jesteś najmłodszym zawodnikiem. Czy myślisz już o jakichś celach wynikowych właśnie na ten sezon, co chciałbyś osiągnąć?
Czy na lato to na pewno wystartowanie w Fiskapie i spróbować chociaż w tym kontynentalu. A tak to o celach to myślałem, że tak do 30 by się było fajnie dostać.
I będę się starał to zrobić.
Mhm. Minionej zimy startowałeś kilka razy w zawodach FIS Cup. Jak ocenisz właśnie tamtą zimę dla ciebie? Byłeś zadowolony z tych wyników, co się udało osiągnąć z Mistrzostw Polski Seniorów?
Ta zima naprawdę była fajna, bo dobre wyniki były, tak jak w Fiskapie, tak w Lotosie i też w Mistrzostwach Polski mi fajnie poszło. No i dobrze w sumie.
Mhm. Jakie macie teraz plany na najbliższy czas? Czekają Was kolejne zgrupowania? Jakoś.
17 jedziemy do Cetniewa do 24, coś takiego.
Mhm.
I potem z Cetniewa przyjeżdżamy i mamy tydzień wolnego.